Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
No cześć. Co ja tu wymyśliłem w tym swoim garażu? Myślę sobie tak. Skoro kluczykiem, z kluczykiem mam kręcić nadgarstkiem, prawda? Obracać go. Dlaczego nie wymyśleć? Tutaj próbowałem ze, z jakiegoś śrubokrętu wziąć. Ale myślę, znajdę sobie taki kluczyk ampulowy. Przegnę go. Tutaj z racji tego, że on jest yy, nie jest okrągły, tylko już tam nie pamiętam, pięciokątny chyba bodajże, to ładnie będzie mi się trzymał w tym. Dostukałem go tutaj, czyli troszkę widzicie go przegiąłem. I teraz tutaj wezmę go gumóweczką, zaostrzę, wyszlifuję to, żeby było na okrągło. No i co? I zobaczymy, jak to będzie działało po chwili. Pokażę, jak już będzie zrobione. I tak też, kochani, wycięliśmy sobie tutaj stożek. No i cóż, wypróbujemy teraz na budowie, jak to, jak to będzie nam działało.